Kojarzy ktoś tą mapę? Spokojnie, ja też nie. Została zrobiona 3 lata temu i jej wykonanie było denne. Dlatego ją odświeżyłem. Mapa Egg Farm została zrobiona w 2018 roku i wysłana LJ-owi, czyli jak już wspominałem 3 lata temu. I no nie była za dobra, ale sam koncept mapy się spodobał ludziom. Mianowicie był to kliker oparty na tym, że zbierasz i ulepszasz sobie jajka. I tyle w zasadzie. Był tam jakiś lis, który ci utrudniał zadanie, ale on był zbagowany i no ogólnie cała mapa była zbagowana. Gdzieś tak kilka błędów znalazłem na niej, kiedy tylko chciałem sobie sprawdzić, jak działa mapa na 1.12. Był zbagowany, nie za bardzo przeszkadzał. No sama mapa była bardzo kiepska. Ale ostatnio sobie o niej przypomniałem i stwierdziłem, że ej, a może by tak ją odświeżyć? I tak jakoś wyszło, że ją odświeżyłem. Samą mapę zbudowałem od zera, zacząłem pracę 18 lutego, pochwaliłem się tym na czacie dla sponsorów, bo zawsze gdy coś nowego zrobię, to po prostu tam pokazuję, że pracuję nad czymś, nie, że nie żyję, bo trochę się ostatnio o to martwią. Więc sponsorzy już wiedzieli, że tworzę tą mapę kilka miesięcy temu. Czemu tak długo mi to zajęło? Zrobiłem sobie w trakcie przerwę, ale dobra, nieważne. Sobie tak budowałem, budowałem i stwierdziłem, że ej, tylko jakby zrobić, żeby ta mapa była ciekawsza? Co dodać do tej mapy? Więc w tej kwestii pomogły mi dwie rzeczy. Spacery z psem oraz obejrzenie filmu na kanale Jacek z Dowóz Wideo, gdzie walczyli z silverfishami.
<laughs> Uważaj.
Po ziemniakach zapierdalają.
Wtedy w mojej głowie się narodził genialny pomysł, jakby zrobić system na zboże. Wtedy stwierdziłem, że dodam coś takiego jak karma. Karma działa w taki sposób, że masz swoje pole, niszczysz je, później to, co dostaniesz z tego pola, zamieniasz na karmę. Proste. Samo zboże daje ci 4 karmy na trybie normalnym, gdyż dodałem tryby trudności i tryby custom, ale do tego przejdziemy później. Same nasiona na trybie normalnym dają ci 1 karmy, a na przykład zboże daje ci 4, więc zboże się bardziej po prostu opłaca do zbierania. Ale żeby nie było tak łatwo, stwierdziłem, że ej, ta sekwencja, ten dialog, muszę to jakoś wykorzystać.
Po ziemniakach zapierdalają.
I pewnie się zastanawiacie, ej, a co ma Silverfish do tego systemu? No właśnie. Dodałem Kreta. Kret jest to postać, która po prostu zjada ci zboża i no, jak to było powiedziane tam, tym razem nie po ziemniakach, a po zbożu, ale no, sens został zachowany. Czy coś więcej on umie? Nie. Co najwyżej denerwuje ludzi tym, że zjada im pole i no, już wiemy, że w historii polskiego YouTube'a wiele ludzi się wnerwiało na to, że ktoś po polu im łazi. Sama karma działa w taki sposób, że jeżeli jej nie masz, to kury nie znoszą jajek. Proste. Jeżeli ją masz, kury znoszą jajka, ale bardzo szybko ją tracisz od zależności ile masz kur. Załóżmy, że masz na przykład jedną kurę i złoży jedno jajko. To ci zabiera jeden karmy. Jeżeli masz 5 kur i złożą 5 jajek, tracisz 5 karmy. Raczej prosta matematyka. Wspominałem o lisie, konkretnie o tym, jak bardzo źle był zrobiony. Stwierdziłem, że jego też czas odświeżyć. Konkretnie zmieniłem jego mechanikę oraz jest faktycznie lis, bo jest 1.16, Boże. Kiedy ja robiłem tamtą mapę, to nikt jeszcze nie myślał o tym, że będą w ogóle lisy.
Chyba. Nie wiem, nie pamiętam. Ja przynajmniej nie pamiętam, żebym wtedy wiedział, że będą lisy. A więc jak działa lis? Tym razem lis zamiast wybierać jeden kurnik i w nim siedzieć przez całą grę, jest ruchomy, chodzi pomiędzy kurnikami i ktoś się może spytać, wow Olek, jak ty to zrobiłeś? Zombie i villager. Najłatwiejszy sposób na zrobienie czegokolwiek, czyli po prostu jest villager ukryty w tym czymś, dlatego to tu jest. I kiedy się spawnuje taki lis, to on zaczyna atakować tego villagera, a ten villager kiedy wykryje, że zombie jest w pobliżu, to on się teleportuje do randomowego kurnika, który jest odblokowany, bo tym razem musisz kupować kurniki, nic w tym świecie nie jest za darmo. I sobie tak łazi. Od jednego do drugiego zjada jajka, no ogólnie wnerwia ludzi, z czego jestem zadowolony, bo o to właśnie chodziło. Jakby to duo Kreti i Lis, słyszałem, że są najbardziej nielubieni w tej mapie. To mi się podoba. Więc wracając do trybów trudności, jeżeli bardzo lubisz lisy i krety, możesz sobie ich więcej naspamić, na przykład dając tryb albo custom, albo trudny, bo są dodane tryby. Jest łatwy, normalny, trudny, speedrun oraz youtuber. Czym się różnią te tryby? Jest opisane, nie mam zamiaru ci tego streszczać, ale ci powiem, na czym polega tryb custom na przykład, bo to wiele wyjaśni. Jakby to na serio wiele wyjaśni i nie będę musiał wam tłumaczyć, czym się różnią te wszystkie tryby, bo po prostu to jest opisane. W trybie custom możesz zmieniać tempo spawnowania jajek, tempo odradzania się lisów i kretów, możesz również je wyłączyć. Ilość zdobywanych punktów za karmę, czyli za zboże i nasiona. Możesz włączyć sobie stoper albo na przykład za pracę ręczną, jeżeli chcesz dostawać pieniędzy, bo zapomniałem o tym wspomnieć, ale jest taki jeden feature, najbardziej useless w tej mapie, który był już w poprzednich wersjach, czyli praca ręczna. Jeżeli to jest kliker i uważasz, że jest za mało klikania, to możesz sobie tu poklikać. Jakby wszędzie się coś znajdzie do roboty, jeśli chcesz. Jeżeli myślisz, że to wszystko, co dodałem, to się mylisz. Jakby co prawda nie dodałem moim zdaniem dużo, chociaż to na pewno więcej niż w tej pierwszej odsłonie mapy, ale no dodałem na przykład coś takiego jak ustawienia. Wy już znacie ustawienia custom, są też ustawienia na żywo. Ustawienia na żywo działają w taki sposób, że możesz wyłączyć spawnowanie zwykłych jajek, złotych jajek, żelaznych jajek, możesz sobie włączyć noc, dzień, możesz sobie wyłączyć na przykład efekty dźwiękowe w stylu pop, dlatego, bo jak kury znoszą jajka, to ciągle dają ten efekt dźwiękowy i to może trochę wnerwiać ludzi. Są też efekty particle, do których przejdziemy teraz, bo dodałem nowe wymiary. Jest Nether, End i w zasadzie to wszystkie nowe wymiary, jakie jeszcze dodałem. Mam zamiar w wersji 5.0 jeszcze dodać parę, ale o tym będzie później. Tym, na czym będzie bazować 5.0, bo mam w planach zrobić wersję 5.0 tej mapy. Raczej się przyjmie, raczej mi się wydaje, że raczej jest spoko ta mapa. Jest na pewno lepsza niż poprzednia. Ale zanim się dostaniesz do Netheru i Endu, musisz jeszcze odbudować most. Most to jest kolejny twój przeciwnik. Jakby nie jest tak bardzo denerwujący jak Lis i Kret, bo ludzie myślą, że to jest tylko element gry, a prawda jest taka, że możesz tam wejść nie używając mostu. Za to jest nawet osiągnięcie, bo tak tylko powiem jeszcze nawiasem, że jest około 40 osiągnięć na tej mapie i reszta z nich jest ukryta. Więc jeżeli komuś się chce je znaleźć, to proszę bardzo. Tak, możesz grzebać w plikach, żeby je znaleźć, bo czemu by nie? Od tego jest mózg, żeby go używać. A więc jeżeli wydasz swoje wszystkie oszczędności z całego swojego życia na ten most, to możesz przejść do portalu do Netheru.
I nie jest włączony. Żeby go włączyć, musisz kupić zapalniczkę, co nas przenosi do segmentu, który się nazywa sklep. I nie, to nie jest jakaś nowa rzecz, to jest po prostu zaktualizowana rzecz z poprzednich wersji mapy. Więc kiedyś był sklep, dalej jest, teraz w innej odsłonie i zupełnie inaczej działa. Kiedyś, żeby sprzedać jajka, musiałeś spamić myszką, co było wnerwiające, ale jednocześnie to sprawiało, że to był jeszcze bardziej kliker niż teraz. Teraz zaczerpnąłem inspirację od LJ'a i stwierdziłem, czas zrobić system, który będzie sprzedawał ci jajka automatycznie. Faktycznie strasznie mnie to wnerwiało, żeby sprzedawać pojedynczo te wszystkie jajka w tamtych wersjach. To było straszne. Więc dodałem mechanikę, że automatycznie są sprzedawane. Brawo, jej. Teraz już nie musisz klikać, teraz po prostu klikasz 6 przycisków i już ci wszystkie jajka sprzedaje. A więc sklep wygląda tak samo, ale są też inne w nim przedmioty niż wcześniej. Jakby tak, dalej jest miecz, bo dostajesz na początku nożyk, a tutaj masz nóż. Nóż zadaje więcej damage'a, jest łatwiej się pozbyć lisów i kretów. Są kury, czyli jajka, dzięki którym możesz spawnować kury. Kury możesz spawnować tylko na gnieździe i są ograniczone ich ilości. Nie możesz ich stakować, czyli jeżeli jest jedna kura w drugiej, no to usunąłem to, nie można ich stakować. <laughs> Jest też zapalniczka, dzięki której możesz się właśnie dostać do netheru, możesz po prostu podpalić portal. To cała jej funkcja w tej grze. Jest Farm Boost, działa na takiej zasadzie, że przyspiesza wzrost farmy oraz jest coś takiego, co zostało wzięte z poprzednich wersji gry, czyli boost do jajek. Działa w taki sposób, że jeżeli wypijesz to, dostajesz na 2 minuty efekt, który przyspiesza spawnowanie jajek dwukrotnie. I tak, to jest kompatybilne z trybem custom, czyli jeżeli przyspieszysz składanie jajek dwukrotnie i wypijesz to, to jajka się składają czterokrotnie szybciej, więc no trzeba uważać, bo to też strasznie pożera dużo karmy, ale od tego jest też sama karma, gdyż możesz kupić nasiona w sklepie. To prawda nie za taniochę, bo po prostu no gra nie może być prosta, umówmy się. Ale jeżeli masz już tą zapalniczkę, możesz odpalić portal do Netheru i co się znajduje w Netherze? Prawie że to samo. Z tym, że jest trochę mniejszy. Jest 15 kur oraz jest coś nowego, czyli barter. Barter jest to piglin, który jest w zasadzie sklepem. Oraz są 4 ulepszenia. Na jajka dusz, magmowe, ogniste oraz netherite'owe. Nie ma w netherze od początku kur. Musisz sam pójść, wrócić do świata zwykłego i sobie je kupić i postawić. I będą sobie normalnie składały jajka. Jajka z netherracku się spawnują od początku. Nie musisz kupować do nich ulepszeń, gdyż to działa trochę na zasadzie zwykłych jajek, czyli od początku gry są dostępne. A w samym barterze wymieniasz jajka, które dostaniesz na złoto. Oraz możesz w nim kupić jeszcze siekierę. Siekiera działa w następujący sposób, że po prostu zadaje więcej damage'a lisowi, bo wiem, że ludzie narzekali na to, że za mało mu bije nóż i tak dalej, no żeby łatwiej było go zabić. Więc stwierdziłem, że okej, dodam wam siekierę. By the way, tekstura siekiery jest Hello Neighbor mapy, bo mogłem, to moja tekstura, więc czemu miałbym jej nie użyć? Można to potraktować jako easter egg. W Netherze jest też możliwość zdobycia czegoś takiego jak pułapka. Pułapka jest bardzo OP, dlatego jej nie ma w sklepie, a przynajmniej na razie, nie wiem jak to będzie w wersji 5.0, ale pułapka jest bardzo OP przedmiotem, dlatego, bo ona zabija lisy na hita. Więc żeby postawić pułapkę, musisz wrócić do zwykłego świata i na przykład ją postawić na ziemi, albo gdziekolwiek chcesz, byle żeby na ziemi. Kiedy ją postawisz i na przykład stwierdzisz, że źle ją postawiłem, wystarczy, że kucniesz obok niej, a ona zostanie podniesiona. Nie możesz ich stawiać za blisko siebie, żeby po prostu lis nie wszedł w obie naraz, bo jest taka możliwość, więc stwierdziłem, że zrobię dystans pomiędzy nimi. Znalezienie tego nie jest takie oczywiste, przynajmniej nie dla każdego, ale uważam, że raczej Większość to znajdzie. Kiedy już to wszystko zrobisz, ulepszysz sobie wszystkie jajka, zaczniesz zdobywać Fire Egg. I do czego ci się ono przyda? Gdyż jest ci potrzebne do przejścia dalej. Naprzeciwko portalu zwykłego jest też portal do Strongholda, gdzie się znajduje portal do Endu i tam musisz włożyć Egg of Ender. Jak zrobić Egg of Ender? Gdyż craftingi są wyłączone i nie możesz tam craftować rzeczy? No to żeby je skraftować, musisz wyrzucić Fire Egg i Ender Egg jednocześnie. Wracając do Ender Egga, Ender Egg jest bardzo specyficznym jajkiem i bardzo upierdliwym. Spawnuje się najrzadziej na całej mapie oraz się spawnuje tylko u jednej kury, losowej na świecie. Mianowicie, jeżeli masz kurę w Netherze, jest szansa, że się spawnuje tam jeden Ender Egg. Jeżeli masz kury w zwykłym świecie i w Netherze, jest szansa, że albo się spawnuje u jednej kury w świecie zwykłym, albo jednej w Netherze. Więc spawnuje się tylko jedno, jest najrzadziej i jeżeli lis ci je zje, no to masz przewalone, gdyż potrzebujesz 4 Ender Eggi po to, żeby przejść do Endu i ewentualnie przejść w grę. Co się znajduje w Endzie? Podobne rzeczy co w Netherze, z tym, że jest wielka wyspa oraz na samej wyspie jest ukryty easter egg dotyczący mojej przyszłej mapy. Możesz tam kupić ulepszenia właśnie do Horus Egg albo do Shulker Egg oraz możesz tam kupić właśnie to ostateczne jajko, czyli jajko Smoka Kresu. W świecie Endu również jest Enderman, który pełni rolę piglina w Netherze, czyli po prostu jest sklepem, w którym możesz zamienić jajka z Endu na diamentowe jajka. Oraz możesz sprzedać wreszcie Ender Egg, bo przez całą grę nie możesz go sprzedać aż do teraz. Dla ludzi, którzy tak bardzo nie lubią lisów, dodałem też nową broń, czyli Sword of Ender i on daje knockback, żeby lis ci za szybko nie wchodził do kurnika. Jak wrócić z Endu do zwykłego świata? Bo może ktoś się spytać? Skaczesz w dół. I tyle. Ale spokojnie, nie umierasz, to był tylko sen i w ten sposób w zasadzie przeszedłeś całą mapę.